Jest i on! Dzień dobry!
Essa, to ponoć słowo roku, nie?
No, ponoć tak.
Tamtego.
Dobry panie.
Jak tam?
Stary, cały internet o ciebie pytał, gdzie ty jesteś, co się z tobą działo i tak dalej, także...
A, sprawy firmowe. <laughs>
<laughs> To dobra, to co my dzisiaj robimy, powiedz w skrócie.
Jedziemy na galicyjską setkę, trasę z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Tak, czyli zimowa, gravelowa setka na dobre rozpoczęcie tego roku.
Objechać. Przygoda. Tak, po chorobie. <laughs>
Zaczynamy. Dzisiaj jest mój pierwszy dzień z tym oto cudem. W ogóle dopiero co go odpaliłem. Także totalnie nie mam pojęcia jeszcze, jak go obsługiwać. Na razie poszło mi sprawnie. Także dzisiaj będzie test, bo odpaliłem go, zgrałem trasę i po prostu jedziemy. Także zobaczymy, jak się spisze dzisiaj Karoo. Także co? Zaczynamy, nie?
Si.
No to lecimy. Setunia na dobry początek tego roku. Panie, jeszcze jest jedna kwestia. Bo dużo osób pytało o te nasze błotniczki. To powiemy im, jak się sprawdza, czy nie powiemy?
No powiemy.
Ale to dopiero na koniec. Wyjeżdżamy, jesteśmy czyści. Zobaczymy, jak będziemy wyglądać na końcu.
Mój rower lepiej nie będzie na końcu wyglądał, na pewno. <laughs>
Grunt, żeby plecy były suche.
Tak.
Dobra, teraz jesteś czysty. Na potwierdzenie. Zobaczymy, jaki będziesz na końcu, elo.
Ale to wiesz, że nie chodzi o plecy, tylko o dupę, bo to ass saver jest.
No, zobaczymy, czy ci zasejweruję twoją S.
<laughs> Dobra.
Oh, a little adventure is all I really need. Oh, a little adventure I really need. I really need.
To najwyższy czas powiedzieć wam trochę o planie, jaki dzisiaj chcemy zrealizować, bo ostatnio to tak trochę brakuje nam tego roweru, ta pogoda tak średnio dopisywała. Natomiast w tym momencie jest fajnie, bo dzisiaj ma w ogóle nie padać. Wczoraj padało, jest tak delikatnie mokro, więc można jechać. Ogólnie temperatura w tym momencie jest coś około trzech stopni, natomiast później ma być koło sześciu, także całkiem fajnie jak na rower. No i w ogóle tak stwierdziliśmy, że jeszcze w tym sezonie, znaczy w ogóle w tym roku jeszcze nie zrobiliśmy setki. A Strava, to powiem wam, że cały czas tam wyskakuje, że ej, Gran Fondo, ej, Gran Fondo trzeba zrobić, Gran Fondo tutaj stóweczka, także no co, napisałem do Śmietany, a że gość jest taki, że jego długo namawiać nie trzeba. No to jedziemy dzisiaj, nie? <laughs> Tak, no za punkt docelowy obraliśmy sobie, żeby nie kombinować, bo nie chcieliśmy jakoś specjalnie szukać i wymyślać na siłę, dlatego skorzystaliśmy po prostu z uprzejmości Galicji i jedziemy sobie jej e, trasą, dokładnie tą, która była setka w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Także no co tutaj dużo mówić.
Trasa na pewno sprawdzona, bo była przejechana, także niespodzianek raczej nie przewidujemy. Także jedziemy, cieszymy się, no i mam nadzieję, że ta stóweczka dzisiaj nam wpadnie w takich zimowych warunkach, bez śniegu w styczniu. <laughs>
My heart, please, money. My heart, I really need
Jak na razie ogólnie wrażenia?
Witek, bez zrywów, bez zrywów.
Bez zrywu, spokojnie, noga jest dopiero po sezonie, tak?
Tak.
Dopiero się rozkręca.
Maraton.
No.
Tutaj nas niektórzy wyśmieją, nie? Setka maraton.
Tak, w ogóle ultra. <laughs> Gravelowe ultra jedziemy, stary. <laughs> No, ale obczajcie, traski są mega. Ja się jaram, bo ja takie lubię. Są szybkie szuterki w ogóle w laskach, gdzie można fajnie sobie lecieć, także ja się jaram. Mamy przejechane już ponad trzydzieści kilometrów. Na razie fajnie to wygląda, bo jak sami widzieliście na ujęciach, jest taki fajny, szybki szuterek o idealnej gradacji w ogóle. Także taka definicja szuterków premium. Teraz jedziemy sobie kawałeczek asfaltem. I co jakiś czas zdarzają się takie przejazdy, natomiast to jest tak, że po prostu wylatujecie z lasu, kawałeczek asfaltem, zaraz jest odbicie. Także bardzo fajna trasa, bardzo szybka. Przynajmniej do tej pory. Teraz wjeżdżamy w kolejny lasek. <laughs> Dobra, minęły szlaban, no i sobie lecimy. Tutaj w ogóle jakaś fajna szkółka leśna, także o, zaraz tutaj nagram wam śmietanę, jak sobie leci tym szuterkiem. Będzie piękny szocik.
is all I really need. And a little money up my sleeve.
Stary, spodziewałeś się, że wychodząc z domu na rower zajedziesz na Mazury?
Nie spodziewałem się takiej średniej, stary.
<laughs> No to patrzcie tu. No i cyk, i wjechaliśmy w Mazury. Tak się jeździ ultra. Z Rzeszowa na Mazury w dwie godziny. Pobijcie to mordy. No, czekam na wasze stacje. Nam się udało w dwie godziny.
Szybciej jak Pendolino.
<laughs> Dokładnie. <laughs> Także, a wy w ile zajedziecie? Z Rzeszowa na Mazury, co?
Oh, A little adventure I really need.
Tak sobie jedziemy i rozkminiamy, bo tak naprawdę tutaj, pomimo to, że faktycznie trasa jest naprawdę ładna, leci sobie naprawdę pięknymi lasami, aczkolwiek pod kątem wideo wygląda to w ten sposób, że niezależnie od tego, czy jestem w tym, czy w tym, czy w tym lesie, to wszystko wygląda bardzo podobnie, także e, no nie kręcę aż tak dużo, jakbym myślał, że będę kręcił, bo jadąc tymi lasami, to te w ogóle szoty wyglądają niemalże identycznie. Także staram się, gdzie jest troszeczkę urozmaicenia, to coś wam nagrać, ale no ale jednak wygląda to bardzo podobnie, więc moglibyście pomyśleć, gość się kręci w koło domu, <laughs> żadnej setki nie przejechał i przywiózł takie same ujęcia. O. A pomału zbliżamy się do okolicy pięćdziesięciu kilometrów, gdzie najwyższy czas będzie się po prostu zatrzymać, no i coś sobie zjeść, bo jednak na gravelku jest fajnie się jedzie, ale jest chłodno, no i trzeba będzie coś sobie wciągnąć, bułeczki przygotowane, będzie amciu amciu. Tutaj mamy piknik, prawda? No więc tak, mały przystaneczek, z tego względu, że żeśmy trochę pojechali. pięćdziesiąt kilometrów mamy zrobione, nawet delikatnie ponad. Także trzeba napełnić brzuszki, żeby była moc jechać dalej, prawda? <laughs> Tutaj, żeby za lekko nie było.
Żeby za lekko nie było.
Tutaj w ogóle kolega Śmietana zadbał o to, żeby, żeby cukier się zgadzał.
Tak? Cukier z Anglii.
<laughs> Cukier z Anglii? No to stary.
Lepiej wchodzi.
No to chłopie, najlepiej. Dlatego z głodu na pewno nie umrzemy. Co jest fajne, to to, że trasa jest naprawdę mega, mega szybka, ale co trzeba powiedzieć wprost, to faktycznie te lasy, nie, jak się jedzie, to są prawie takie same, nie?
Takie samo, ale mają jakiś taki urok. Mi się podoba.
Znaczy fajnie się jedzie, nie? Bo cały czas jedziesz sobie w lesie, ale e, pod kątem nagrywania to w zasadzie czy nagrywamy tu, czy nagrywamy tam, czy ten, to tak w sumie naprawdę jeden pieron, nie? Wszystko wygląda...
Bo my się tylko po Borze kręcimy, my nigdzie dalej nie pojechaliśmy.
<laughs>
Ściema wszystko.
Cicho. <laughs> Nie no, my prawie setkę robimy. <laughs> Że goście po Borze jedno kółko i wiesz. I tłuką, nie? <laughs> Także, no ale fakt faktem, no że tutaj tak naprawdę te ujęcia wszystkie by wyglądały tak samo, no ale zatrzymaliśmy się, tutaj jesteśmy teraz nadleśnictwo Kolbuszowa, gdzie są takie o fajne miejscówek, gdzie można sobie spocząć, o tak jak widzicie, można sobie zapalić ognisko i tak dalej. Oczywiście dzisiaj mamy sobotę, więc podejrzewam, że pewnie wczoraj tutaj mogło się coś dziać, bo pogoda jest nie najgorsza. <laughs> No, także przystanki są, jest bardzo spoko. No i co, my sobie zjemy, napijemy się kawki i będziemy korbić dalej. Teraz czek. Jesteśmy po pięćdziesięciu kilometrach, tak wyglądają plecy Śmietany. Kurde, są czyste. <laughs> Także, ej, weź, weź kamerę i stary pokaż na moje plecy, jak moje wyglądają.
Mogę, mogę, kamerę?
Proste, wiesz. I co, są brudne czy nie?
No troszkę są, no kurczę.
Tak?
Ale trzeba warto zauważyć, bo patrzcie, jak u mnie siedzi ten ass saverek. Daleko wystaje.
A u Wilka dlatego, że jest trójkąt taki B M X-owy. No to patrz, jak jest ten. No kupił se chłopak po prostu osłonkę na lampkę z tyłu, żeby nie miał brudnej, no. Trzeba doceniać takie rzeczy.
<laughs> No stary, no co, co ci zrobię? Właśnie to jest fascynujące, że ty masz kurde stary czyste plecy.
Ale to jest tylko, tylko i wyłącznie przez konstrukcję tylnego trójkąta.
<laughs> Uciepane.
Mhm. Tak.
Tak.
No, no to tyle. <laughs>
A jeszcze jedna zarąbista rzecz to jest taka, że zobaczcie, tutaj pokażę na moim, bo pomimo to, że ten to jest brudny od środka, to jeszcze jest też cały brudny na zewnątrz. O i tak to działa. Także no.
A, jeszcze warto zaznaczyć, że nie tylko mam czyste plecy przez to, że jest torba, bo to, to nie ma nic bardzo, bardzo do rzeczy. Bo jeździłem bez tej torby.
No.
Błotnik od góry jest cały zawalony, ale plecy dalej suche.
No właśnie stary, a może to chodzi o ten układ, że ty go masz właśnie bardziej o tak, a ja go mam bardziej na płasko. Może to o to chodzi?
Nie wiem, no to spróbuj przestawić. No ja mam na środkową kropeczkę, a ty masz? Na tą pierwszą.
Ja mam na, ja mam na pierwszą kropeczkę.
Spróbuj.
To na następny raz. Na razie jak widać u mnie się średnio sprawdziło, bo, bo ja jeszcze jadę sobie z taką... Ja jeszcze sobie jadę z taką nerką, w której trzymam drona. No i jak widzicie, elo. Tyle w temacie. Proszę Państwa, jesteśmy w Wilczej Woli na zalewie. Uhu. Dojechały my do Wilczej Woli. Wezmę sobie aparat z tej strony, żeby było widać wodę tu w tle. <laughs> No, ale chodzi mi o to, że tak naprawdę tutaj tą miejscówę to możecie kojarzyć, bo razem z moim kolegą Śmietaną to tutaj często przyjeżdżaliśmy na szosach, nie?
Tak.
Si. <laughs>
A to ja ten kolega. Tak, tak.
Tak. Korzystając z okazji, porobiliśmy sobie parę fotek i właśnie Śmietana wraca ze swojej przyczajonej pozycji. Także, o. I co, wyszło coś z tych fotek? <laughs> Miejscowa dobra na foteczki, nie?
No fajnie obczajone, pokaż ludziom.
Kurde.
Pyk, pyk.
Stary. Nie, dobrze. Nie wiem, czy to będzie dobrze na aparacie. Widać, że to i tak trzeba będzie ten.
Wyciągnąć wszystko, no tak.
No, zajebiście.
Trzeba ci twarz poprawić, to definitywnie.
Tak, wycią- wyciąć twarz.
<laughs>
O. No, stary. Dziękuję. Ty jesteś fotograf, stary.
Podziękujesz.
<laughs>
Tak, kiedy indziej.
<laughs> Dobra, pakiren, manelen i lecim dalej, tak?
Tak.
Dobrze, to tak róbmy. Pakuj ten kołchos.
Będziesz pokazywał, jak zawijam aparat, tak?
<laughs> Ej, w sumie to jest dobry motyw, bo to pokażemy, jak zawozisz. Bo patrz, aparat, potem tutaj, żeby się nie tłukł, jest zawinięty w ręcznik.
No nie no, optyka chyba nie lubi za dużych wstrząsów, więc o sprzęt trzeba dbać.
No. Dokładnie. Jak to, kto nie smaruje, ten nie jedzie. Kto nie zawija, ten nie foci.
Tak. Może po rowerze nie widać. Ale o, bluza Batmana.
Kurde.
Wzywają mnie czasem w nocy, jak muszę o bezpieczeństwo moich ludzi dbać.
To wtedy bierzesz, bierzesz swój wtedy czarny rower i lecisz do lasu na lampach, żeby obronić niewi- nie, nie ten, niewinne sarenki.
Ja bronię tylko tych winnych.
<laughs> Tylko tych winnych. Dobra. No i co? I masz tak zawinięty aparat i pakujesz go tutaj w tę w tę torbę.
Or, or, Ortlieba.
Wortliba po prostu. Cyk i cały sekret. This is how to make uh, photos, good photos for internet.
Good photo.
<laughs> Oh yeah. Obczajcie to! Obczajcie to! Śmietana widziałem, to widziałeś na pewno. <laughs>
Dlatego właśnie kocham las. Się noga wypięła.
No. <laughs> Oj tak, właśnie wyjechaliśmy sobie z lasów w Wilczej Woli. No tamte laski to sztosik, nie Śmietan?
Laski?
Lasy, o, następne kurde te sarenki. Ej, w ogóle dzisiaj to mamy dzień uganiania się za sarenkami, co nie? <laughs> Można by powiedzieć.
Jakby to nie brzmiało.
Jakby to nie brzmiało. Co chwila co jedziemy, to nam w ogóle sarenki przebiegają drogę. Teraz wtedy co wam próbowałem nagrać, ale to na podjarce to ta aparat mi latał jako szalany. <laughs>
Jakąś przebitkę pokażę.
No, coś tam, coś tam pokażę. No teraz lecimy, bo w sumie jest która godzina już? trzynasta pięćdziesiąt trzy, a my sobie tak jedziemy, robimy foty. To coś tam, no i to tak w sumie schodzi, nie? To dronik, to foteczka.
I kolejny przykład asfaltu, gdzie wcześniej był shooter.
<laughs> Dokładnie, no i znowu jedziemy asfaltem, gdzie, gdzie wcześniej był shooter.
Shooter.
Oj tak, asfaltują nam te Podkarpacie. No, ile, ile mamy przejechane?
Te dewelopery. Ja siedemdziesiąt, ty masz troszkę więcej.
No to ja mam z siedemdziesiąt dwa. Także już mamy ponad połowę. Także dobijamy do Setuni, bo w sumie to tak jak rozmawialiśmy, no na szosach już robiliśmy i setki, i dwusetki, ale na gravelku to będzie chyba nasza pierwsza setunia. Wspólna.
Było blisko, ale nigdy nie ponad.
Tak. Bo my jeździmy dla fanu, nie dla cyferek, a teraz tak po prostu wyszło. <laughs> Także
Że początek roku to się spinamy i jedziemy dla cyferek.
tak. <laughs> Wykorzystując moment, że jedziemy sobie asfaltem trochę, jest tutaj gładko, więc mogę do was powiedzieć, po prostu pogadać. No bo nawiązując do, do tematu dzisiejszego odcinka, że o co chodzi z tym końcem i dlaczego i tak dalej, nie? Więc żebyście wiedzieli, dlatego Nadszedł ten czas, że po prostu z moim Focusem Atlasem będę musiał się pożegnać, bo też była taka sytuacja, że wrzuciłem ogłoszenie i nagle osoby, które oglądają mój kanał, w ogóle <laughs> szacun, e, zaczęły do mnie pisać, że co się dzieje, stary, czemu kurde sprzedajesz rower, przestajesz jeździć czy coś. Także spokojnie, nie przestaję jeździć, na rowerze dalej będę jeździł. Natomiast e, najwyższy czas się trochę rozwinąć, troszeczkę zmienić sprzęt, popróbować czegoś nowego, no bo o to przecież, przecież w tym wszystkim chodzi, żebyśmy się tymi rowerami bawili, tak? Żebyśmy mogli popróbować raz takiego, raz takiego. Natomiast czy to będzie stalowa szosa, czy karbonowa, czy kolejny aluminiak, czy może zawieszony, to jeszcze tego wam nie powiem, to jeszcze musicie poczekać, żeby się dowiedzieć. Natomiast no, z jednej strony trochę mi szkoda, bo naprawdę na Focusie Atlasie jeździ mi się bardzo, bardzo dobrze, no ale trzeba próbować nowych rzeczy, dlatego no, co tu dużo mówić. Najwyższy czas się po prostu z nim po prostu pożegnać. No i tyle. Smutałkę. Taka traska wygląda bardzo, bardzo pięknie, ale już mi się trochę ten asfalt dłuży. Jeszcze jak się patrzy, taki w ogóle o, cały czas prosto i cały czas asfaltem, <laughs> trochę nudno się robi. No ale z jednej strony spoko, że jest ten asfalt, bo dzięki temu po prostu można trochę nadgonić. No nie, no bo w tym momencie, w takim dość krótkim czasie, żeśmy szybko dystans nadrobili, ale tutaj pokazuję wam śmietanę, żeby nie było, że cały czas moją facjatę oglądacie. No.
Tylko moją dupę.
<laughs> Tak. Ale właśnie, bo Śmietana powiedział, że teraz oglądacie jego tyłek, ale prawda jest taka, że jego tyłek przynajmniej jest czysty, bo jego ass saver bardziej lubi <laughs> niż mój ass saver mnie. <laughs> Wow, w końcu się doczekałem na tej płaskiej trasie. W końcu na Karoo włączył mi się climbing mode, ale kurde, ładnie to wygląda. Bez kitu jeszcze ten kolorowy wyświetlacz robi to robotę, serio. No kurde, co za cudowne uczucie, jadąc sobie na rowerze. Już pod koniec trasy, bo już mamy przejechane dziewięćdziesiąt kilometrów ponad. A ja sobie wertelsa wcinam, tylko nie mówcie żonie, bo na rowerze można. <laughs> Także podwójna radość, bo kurde, smakołyk w buzi i jeszcze słoneczka prosto w twarz. Podoba ci się śmietana?
Super.
<laughs> W zasadzie sponsorem tego wertelsa jest śmietana, bo on sobie dzisiaj zabrał i mnie poczęstował, także jestem turbo szczęśliwy.
A tak, na, tak naprawdę to moja szwagierka.
A no bo to z Anglii?
A jak?
No właśnie. Panie kolego, Tutaj na tle tego pięknego golden hour, które nam się tutaj pokazuje, o, pięknie. Może jakieś dwa słowa podsumowania.
Na temat trasy.
No jak ci się dzisiaj jechało, biorąc pod uwagę, że to jest w sumie nasza taka pierwsza seta w tym roku, tak wcześnie zrobiona, no weź tam z dwa słowa.
Pierwsza seta. Pierwszy rower od dłuższej przerwy jeszcze po chorobie.
No,
No troszkę nogi czuję, ale super. To jest jednak kręcenie korbą, to jest to.
to jest to. A trasa jak ci się podoba?
To jest to. Fajna, troszkę dużo asfaltu w drugiej części. Eee, tutaj są proporcje pięćdziesiąt na pięćdziesiąt mniej więcej. Takie
Nie no, chyba więcej szutrów było.
może troszkę, może troszkę, ale tak, tak jak twierdzę, siedemdziesiąt procent szutru, trzydzieści procent asfaltu to jest proporcja idealna. O, teraz będziemy mieć ładne słoneczko.
Dokładnie. Tak, zrobię ci szota, wjeżdżaj. Woohoo! O tak. Dobra, korzystając z tego, że już tak naprawdę można powiedzieć, że już mamy prawie zaliczone, jeszcze wam na sam koniec zrobię podsumowanie i statsy. Natomiast <clears throat> mi się trasa bardzo podobała. Akurat ta część trasy, e, no to była naprawdę taka szybka, płaska i naprawdę tutaj to tą trasą to można byłoby gonić, nie? Także nie dziwię się, że tutaj galicyjska setka, no to ludzie się tutaj naprawdę turbo ścigali, bo było się gdzie pościgać. Naprawdę szybkie elementy, spokojnie na oponie, kurde trzydzieści pięć w ogóle dobitej, można było tutaj tak zasuwać i średnie można było tu naprawdę dość dobre wykręcać.
Na trasę, żeby po zimowej przerwie sobie przejechać, jak jeszcze nie mamy jakichś ładnych widoków takich spektakularnych zaliczonych.
Dokładnie, bardzo fajna trasa na rozpoczęcie w ogóle sezonu, z tego względu, że nie było dużo wzniosu. Fajnie się jechało tak w miarę równo, po prostu. Także tyle z mojej strony, naprawdę fajnie. Jeżeli chodzi o Karoo, bardzo mi się podoba to, że można sobie obsługiwać go i dotykiem, i guziczkami. To jest taki fajny złoty środek. No i co? My korbimy do domu. Mam nadzieję, że zaraz nam stóweczka pyknie. No i czas będzie na podsumowanie. Śmietana ku zachodzącemu słońcu.
Do domu!
<laughs> Co, już głodny jesteś?
Potrzebuję tłuszczu.
<laughs> Korzystając jeszcze z okazji, <laughs> póki jeszcze widno, to chciałem was też zaprosić na wyścig, który organizuję, a jest to Proziak Gravel, który w odróżnieniu od trasy, którą jedziemy teraz, jest trasą górzystą, jest to wyścig górski. Będą dwa dystanse, także w linku podam wam, znaczy w opisie podam wam link, gdzie można się zapisać. Także Proziak Gravel dwudziestego trzeciego dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Śmiało możecie działać, już parę osób jest zapisanych, także na was czekam. <laughs> Także obczajcie sobie, może was zainteresuje, naprawdę będzie kozacko. Piękny, wspaniały weekend w Bieszczadach, górzysty wyścig, czego chcieć więcej. Także wejdźcie sobie, zapiszcie się na Proziaka, bo naprawdę warto. Pyk. Taką mamy piękną Scenerię do tego, żeby się pożegnać, bo w zasadzie to jest ostatni zakręt, gdzie śmietana leci tam, ja jadę tam. To jest tak naprawdę koniec naszej wspólnej podróży.
Tyle, już to jest koniec.
<laughs> Tak, także teraz...
Nie będzie niczego.
<laughs> Nie no jak? Teraz będzie, kurde, pyszne jedzonko i ogólnie takie, takie. To, to będzie ta lepsza część. Dobra, e, mordo.
Dużo tłuszczów nasyconych.
Dużo tłuszczów nasyconych i tak będzie. Dzięki ci za traskę.
Dziękuję bardzo.
Fajnie było, kurde, przekorbić w ogóle po świętach i na nowy rok. Fajnie go dobrze rozpocząć, także mam, mam nadzieję, że tak, że skoro styczeń się tak zaczął, to rok będzie chyba obiecujący, nie?
Fajny styczeń, fajny styczeń. Paruje. Syty, oby.
<laughs> No to dobrze, no to co? Na ten moment mamy sto dziesięć kilometrów, ja jeszcze mam jakieś dziesięć kilometrów do domu, także moi drodzy, tak by wyglądała ta cała wycieczka. Jeżeli chodzi o Karoo, ja mam dwadzieścia siedem procent naładowania baterii, także Śmietan, ile ty masz?
pięćdziesiąt pięć.
No, także Karoo trzyma baterię trochę krócej, więcej na temat tego urządzenia będzie niebawem, bo sobie muszę z nim pojeździć. A co, na ten moment my się z wami żegnamy. Jeżeli podobał się wam tego typu odcinek, to wiadomo, łapka w górę. Tak? Za to, że Śmietana w końcu wrócił.
Nawet dwie. <laughs>
<laughs> Tak, a dla osób, które chcą z nami cieszyć się tą wspaniałą przygodą, jaką są rowery, czerwony guzik subskrybuj. My się żegnamy.